Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak uprawiać zioła w gospodarstwie. Aktualnie rozsiewam saletrę na melisę, którą cięliśmy na pierwszy pokos. Tam co sadziliśmy na wiosnę też cięliśmy, te 2 hektary. I tam już rozrzuciłem. I teraz mi zostało do rozrzucenia tutaj te 3. Rozrzucam 100 kg na hektar. Rozłożyłem to na dwie dawki. Teraz zapowiadają 3 albo 4 dni deszczy. Już dzisiaj w nocy ma padać. Tutaj też jeszcze tą starą, tą najstarszą przejadę chwastownikiem na wieczór. A tutaj tam po lewej stronie, bo zauważyłem, że gdzieniegdzie pojawiają się takie trochę mniejsze chwasty albo taki powój, więc przejadę wielorakiem zaraz kiedy rozrzucę nawóz i na wieczór przejadę całość chwastownikiem. Tam jeszcze nie będę ruszał, tylko kawałka, co było ostatnio cięte, bo jeszcze tam nie pojawiają się żadne chwasty. Tutaj też niestety mocno wieje, więc nie wiem, czy nie będzie słychać. I to tak wygląda kozłek po ogracowaniu. Tu pół pola jest okracowane. Tam trzeba będzie skończyć. To jest akurat ten kawałek, gdzie kozłek wypadł, to jest taka glinka. Po prostu było bardzo sucho, jak sadziliśmy. Wyleciał, a już też nie mieliśmy sadzonki, żeby podosadzać. Już taki kawałek został. Już najgorsza część pola została zrobiona. No, tam też jest, nie wiem, czy będzie widać na nagraniu. Tam taki bardzo praktycznie wygnił kozłek, malutki jest, bo tam woda stała w jednym miejscu. Tutaj daję 100 kg, a na to mocno dałem 150. A tutaj próbuję rozłożyć na dwie dawki. Tam pewnie też jeszcze pójdzie jedna może, jak podrośnie. Tutaj już będzie trzeba zaraz po kozłku. Tutaj będzie gracowane. Już tutaj najgorzej jest na poprzyczach. I tam, gdzie wypadła melisa, no mówię, to jest akurat najstarsza. Tak to tak się już prezentuje. Jest bardzo ładnie odbija, no ale ma dużo wilgoci w ziemi po tych deszczach. Teraz tylko też przejadę wielorakiem. Też zruszy trochę tą ziemię. Zostanie trochę powietrza, to też inaczej. Przejadę następnie chwastownikiem. Potem będę cały czas objeżdżał i zobaczymy, jak to będzie rosło.
A tu niestety jest miejsce takiego powoju. I tam jest taki plac melisy, co całkowicie wypadła, nie wiem co tam jest. Wapnujemy wszystko. I tam jest taki kawałek jakby bielichy, takiej mielichy. I tam melisa za bardzo nie rośnie. No i tu też właśnie wychodzi, my to na tą, u nas mówią świńska trawa. Mówię, ze względu na to, że nie można tego pryskać, no przejadę po prostu wielorakiem, to powinno to wyrwać. I też gdzieniegdzie już zaczynają się takie malutkie chwasty pojawiać. Więc po prostu przejadę całość chwastownikiem. Przy okazji też zmiesza tą saletrę z ziemią. A teraz zapowiadałem deszcze, więc powinno być naprawdę zadowalający efekt. A już z jeżdżenia chwastownikiem jeszcze postaram się coś nagrać, tam obiecałem. Resztę właśnie odłożyłem na czas, kiedy będę rozrzucał saletrę. Także myślę, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć!